Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będziemy mówić o intrygach głównie dworskich w czasach Szekspira, czyli za panowania Elżbiety I i Jakuba I. Zanim przejdę do spraw intryg dworskich, warto przypomnieć Państwu, czym był dwór. Dwór stanowiło 60-70 arystokratycznych rodzin, które mieszkały razem z monarchą w pałacu na jej utrzymaniu. To trzeba podkreślić. Także jeżeli ktoś kilka lat mieszkał na dworze królowej, to miał utrzymanie zapewnione i wszelkie rozrywki, jakie dwór mógł dostarczyć, bo dbano też o to, żeby to życie dworskie nie było monotonne i nudne. Żeby nie było monotonii, urządzano zarówno zabawy, coś, co byśmy mogli nazwać balami, choć bardziej były to maskarady. Na przykład bawiono się w ten sposób, że cały dwór przebierał się za postaci mitologiczne i każdy miał wyznaczoną rolę dla siebie. I tak przez kilka dni dwór zamieniał się w grecki Olimp czy Panteon rzymski. Nie brakowało też intryg. W takim gronie 60-70 arystokratów każdy walczył o swoją pozycję, o łaskę królowej czy króla, a to zdobywało się poprzez bezpośredni kontakt. Ten kontakt nie był łatwy, był tylko dla uprzywilejowanych, także mamy tutaj elitę społeczeństwa angielskiego, która walczy jednak cały czas o to, żeby znaleźć się w gronie elity elity. Także mamy intryg sporo, rozmaitego rodzaju. Jedne były oparte na zwykłych plotkach, na chęci dokuczania czy skompromitowania kogoś, ale były też sprawy poważne, w których uwikłane były mocarstwa zagraniczne, które próbowały wtrącać się w politykę Anglii. Wielu z tych arystokratów na dworze angielskim było nawet opłacanych przez ambasadorów obcych państw, czego nie ukrywano. To nie było kompromitujące w tamtym czasie. Każdy dochód był szanowany. Druga sprawa To były intrygi związane z sukcesją, czyli z kolejką do tronu. Wszyscy arystokraci walczyli o to, żeby ich potomstwo znalazło się w kolejce do angielskiego tronu, a ponieważ wszyscy byli spokrewnieni, czy większość z nich była ze sobą spokrewniona, to wspólnych przodków można było znaleźć sporo, zwłaszcza z tej królewskiej linii. O bezpieczeństwo monarchy dbały służby specjalne, które jednak niejednokrotnie brały udział w tychże intrygach. Zagrożenie było jak najbardziej realne. Pamiętajmy, że w XVI wieku niejednego monarchę w Europie spotkał zamach, czasem skuteczny. Eryk XIV, król Szwecji, został otruty przecież. Książę Orański padł ofiarą zamachu. Król Francji Henryk IV został przebity sztyletem. Intrygi dworskie doprowadziły do ścięcia Anny Boleyn, a także Jane Tudor, tak zwanej dziewięciodniowej królowej, o której jeszcze powiem. Również Maria Stuart padła ofiarą intrygi uknutej przez wyższych dostojników państwowych, służby specjalne, a także uczonych. Napisano nawet historię Szkocji specjalnie po to, żeby obciążyć królową oskarżeniami o udział w zamordowaniu jej męża. Wspomniałem już o królowej dziewięciodniowej, tak zwanej Jane Tudor, która była kuzynką dzieci Henryka VIII, Edwarda, Marii i Elżbiety. Król Henryk wyraźnie ustanowił sukcesję, tron po nim miał objąć Edward, po Edwardzie Maria i Elżbieta. Tak się złożyło, że w czasie panowania Edwarda VI, syna Henryka VIII, który był dzieckiem, kiedy wstąpił na tron, kiedy umierał, miał zaledwie 15 lat, był chorowity i wcześnie umarł. Jednak zostawił testament, a właściwie dwa testamenty sprzeczne z sobą. W tym ostatnim ustanawiał inną sukcesję. Uznał swoje przyrodnie siostry Elżbietę i Marię za dzieci z nieprawego łoża, w związku z tym nie miały prawa do sukcesji i ustanowił właśnie Jane Tudor jako następną do tronu. Najpierw w pierwszej wersji testamentu dopiero jej dzieci miały to prawo uzyskać, ale w końcu w ostatecznej wersji Jane miała te prawa. Wszystko za sprawą intrygi dworskiej uknutej przez lorda Northumberland, który uknął intrygę, planując małżeństwo swojego syna Guildforda z Lady Jane. W ten sposób jego potomstwo z tego związku miałoby prawa do tronu i ród wszedłby do rodziny królewskiej. Potoczyło się to jednak niezgodnie z zamierzeniami lorda, a mianowicie król umiera na początku lipca, bodajże 6 lipca 1553 roku. 10 lipca Lady Jane Tudor została proklamowana królową. <clears throat> 11 lipca akceptuje to Tajna Rada Królewska, a 12 lipca dostarczono już insygnia królewskie, ale do ceremonii nie dochodzi. Dlaczego nie dochodzi? Otóż pojawia się kontrintryga inspirowana przez hrabiego Arundel, który miał inny pomysł na sukcesję. Otóż namówił on Northumberlanda, żeby opuścił Londyn i na czele oddziału wojsk pojechał w ślad za księżniczką Marią, katoliczką, która była w pierwotnej wersji testamentu Henryka VIII pierwsza do tronu po synu Edwardzie. No i Northumberland zamierzał aresztować Marię, która już ruszyła do większych miast, żeby tam podburzać ludność przeciwko swojej kuzynce Lady Jane, już królowej Anglii. Northumberland opuszcza Londyn, a Arundel przekonuje Tajną Radę, żeby detronizować Lady Jane, co też Tajna Rada proklamuje. I Lady Jane dowiaduje się, że już królową nie jest. Maria wraca w triumfie do Londynu, zostaje koronowana na królową i aresztuje Lady Jane. Jako warunek dla dalszych losów zdetronizowanej królowej postawiono, że musi przejść na katolicyzm. Ona odmówiła, w związku z tym oskarżono ją o zdradę, osądzono i skazano na śmierć. Także Lady Jane została ścięta, zaledwie 9 dni była królową, jest chyba najbardziej taką nieszczęsną postacią w tym korowodzie królów i królowych Anglii. Teraz przyjrzymy się intrydze innego typu, która dotyczy lekarza Roderigo Lopeza, który był w drugim pokoleniu przechrzczonym Żydem portugalskiego pochodzenia i zrobił karierę w Anglii. Był świetnie wykształcony, był dobrym jak na owe czasy fachowcem i w swojej karierze wzbił się na same szczyty, a mianowicie został osobistym lekarzem królowej i paru innych dostojników, między innymi szefa służb specjalnych, a także drugiego hrabiego Essexa Roberta Devereux. I właśnie mamy intrygę uknutą przez Essexa. O co tu poszło? Poszło o to, że Lopez oprócz tego, że był lekarzem, niekiedy otrzymywał misje, zadania, rzec by można, dyplomatyczne. I w okresie po klęsce armady hiszpańskiej Anglia, chcąc wznowić rozmowy pokojowe z Hiszpanią, wyznaczyła Lopeza do inicjacji tych rozmów. Lopez jednak przekroczył swoje pełnomocnictwa, rozmowy prowadził znacznie dłużej niż to przewidziano i nie zawsze na tematy, które miał zadane. Między innymi ujawnił stronie hiszpańskiej, że leczy Essexa na chorobę weneryczną. Przechwycono korespondencję, gdzie o tym była mowa. Essex był oczywiście wściekły i uknął spisek, oskarżając Lopeza o zdradę. Mianowicie aresztowano dwóch agentów hiszpańskich, którzy wyjawili, że mieli kontakty z doktorem Lopezem. Zmuszono ich zapewne do złożenia dodatkowych zeznań obciążających jeszcze Lopeza. W każdym razie oskarżono go o zdradę stanu, o chęć przyjęcia łapówki w wysokości 50 tysięcy dukatów. No i po procesie, w którym bardzo aktywny udział był hrabiego Essexa, skazano go na śmierć, tak jak zdrajcę. Królowa do końca nie bardzo wierzyła w całą tą zdradę i spisek i jeszcze po śmierci Lopeza przyznała specjalne stypendium dla jego syna na dalsze studia w Oksfordzie.
Wspomniałem już o tym, że część intryg na dworze królewskim związana była z sukcesją. To była rzeczywiście bardzo ważna sprawa, ponieważ wszelkie zamachy stanu, wszelkie próby detronizacji monarchy zawsze korzystały z kandydatów, którzy mieli w sobie krew królewską. Więc każdy człowiek, który pochodził z rodziny królewskiej, miał pewne prawa do tronu, był realnym zagrożeniem w wypadku spisku. Dlatego monarcha, czy to królowa Elżbieta, czy Jakub I, mieli na uwadze każdego arystokratę o koligacjach królewskich. Dlatego mieli się na baczności i pilnowali, z kim dany arystokrata może się ożenić, czy za kogo wyjść za mąż. To była sprawa bardzo ważna, ponieważ mogło się zdarzyć, że oboje nowożeńców miało prawo do tronu. W związku z tym ich dzieci byłyby jeszcze bardziej wzmocnione w kolejce do tronu. Ofiarą takich niecodziennych intryg i prześladowań, można powiedzieć, padła młoda arystokratka Arabella Stuart, bliska kuzynka króla Jakuba. Ich ojcowie byli braćmi. Była też wnuczką Henryka VII, czyli założyciela dynastii Tudorów. Ze strony matki jej babką była jedna z najciekawszych i jednocześnie najbardziej przebiegłych, bogatych i wpływowych kobiet całej epoki elżbietańskiej, niejaka Bess z Hardwick. Ona inspirowała szereg intryg, które miały na celu jedną rzecz, któreś z jej dzieci miało zasiąść na tronie. Najpierw zaaranżowała bez zgody królowej Elżbiety ślub swojej córki, też Elżbiety Cavendish, synem hrabiny Lennox. Dzieci z tego małżeństwa miałyby prawa do tronu Anglii i Szkocji. Królowa była wściekła. Hrabina Lennox powędrowała do więzienia w Tower, gdzie spędziła kilka miesięcy, ale młoda para doczekała się dziecka właśnie Arabelli Stuart, która z obu stron, zarówno po ojcu, jak i po matce, miała prawa do tronu Anglii i Szkocji. Arabella wcześnie straciła rodziców. Ojciec umarł, gdy była niemowlęciem. Parę lat później straciła matkę i wychowywała ją babka owa Bess z Hardwick. Babka od początku polowała na właściwego kandydata do ręki Arabelli. Jeszcze za życia Elżbiety przebąkiwano, że Arabella jest dobrą kandydatką do tronu Anglii. Najpierw Bess doprowadziła do zaręczyn swojej ośmioletniej wnuczki, czyli Arabelli, z dwuletnim synkiem hrabiego Leicester. Uczyniła to bez zgody królowej, a ta znowu wpadła w furię, ponieważ dzieci z tego związku miałyby prawa do tronu. Nie wszystkie plany Bess się spełniały. W tym wypadku Arabella, jej wychowannica, była również pod kuratelą Roberta Cecyla, który był w tym czasie szefem służb tajnych. Kuratela polegała na tym, że pilnował, żeby przypadkiem nie uknuto jakiegoś spisku, który by doprowadził do niepożądanego związku. Również służby dbały o to, żeby nikt niepożądany przypadkiem nie dostał się do łóżka młodej dziewczyny. W każdym razie Cecil miał inny plan na kandydata do tronu Anglii. Wybrał Jakuba VI, króla Szkocji, który później zostaje Jakubem I, królem Anglii. Podczas ostatnich miesięcy życia Elżbiety na dworze dość głośno było o planowanym ślubie Arabelli z jej kuzynem Edwardem Seymourem, członkiem wpływowej na dworze Tudorów rodziny Seymourów. O całej sprawie królowa się dowiedziała pokątnie, no i też była niezadowolona, nie dała zgody na ten związek. Okazało się to zresztą plotką, gdyż Arabella w rzeczywistości miała innego wybrańca, otóż brata owego arystokraty Williama. Po kilku latach młoda para Arabella i William wzięli potajemnie ślub. To już było za rządów Jakuba I, który podobnie jak Elżbieta reagował na podobne nietakty bardzo gwałtownie, z furią. Dla Jakuba Arabella w nowym związku była bardzo niebezpieczna. To niebezpieczeństwo było podkreślone nawet spiskiem międzynarodowym. Wspominałem już, że na dworze takie też miały miejsce. Otóż wkrótce po objęciu tronu angielskiego wykryto spisek arystokratów, którzy chcieli obalić króla Jakuba i na tronie posadzić właśnie Arabellę. Stąd Arabella nie brała w tym spisku udziału, niczego nie udowodniono też jej babce, No ale uwidacznia to, jak wielkie stanowiła zagrożenie dla dalszych rządów Jakuba, który jeszcze dzieci nie miał. W każdym razie ślub Arabelli z Williamem Seymour było złamaniem rozkazu króla, który sprowadzić można do tego, że Arabella została skazana na przymusowy celibat. Król nie przewidywał jej związku z kimkolwiek, a tym bardziej nie przewidywał, żeby miała rodzić dzieci. Także więzieniem było samotne łoże. Kiedy Arabella wzięła potajemny ślub w 1610 roku, była czwartą w kolejce do tronu, a jej mąż był szósty. Król, jak wspomniałem, był wściekły również na swoje służby, że nie dopilnowały zadań. Za zignorowanie królewskiego zakazu Jakub kazał nowożeńców uwięzić. Arabellę najpierw w Lambeth pod Londynem, a Seymoura w londyńskiej Tower. Ale nawet uwięzieni małżonkowie zachowali pewną swobodę i prowadzili korespondencję, która przetrwała do naszych czasów. Kiedy do uszu królewskich dotarła wiadomość o tym, że małżonkowie korespondują, ponownie się wściekł, zakazał tego i Arabellę wysłał daleko od Londynu pod opiekę biskupa Durham, który zamknął ją w pałacu biskupim i osobiście dostarczał jej jedzenie, a jej jedyna służąca była głucha. Także wszelkie kanały komunikacji zostały przecięte. Ale mniej więcej w tym samym czasie powstał plan ucieczki i tu mamy wątek niczym z filmu z cyklu Płaszcza i Szpady, gdyż Arabella uciekła w przebraniu męskim, przebrana za mężczyznę, dotarła do Kentu, tam czekała na swojego ukochanego, który jednak się nie pojawił, ponieważ nie zdążył na czas uciec z Tower. Arabella <clears throat> wsiadła na wynajęty statek, popłynęła do Francji, ale już ją ścigały służby królewskie i statek został przechwycony u brzegów Francji. Arabellę przejęto i zawieziono z powrotem i zamknięto ją w Tower. Tower nigdy już nie opuściła, nigdy swojego męża nie zobaczyła i zagłodziła się na śmierć. Dodajmy jeszcze, że drugą żoną Seymoura Była Frances Devereux, córka Roberta, drugiego hrabiego Essex. Seymour miał z Frances 8 dzieci i od jednej z jej córek pochodzi królowa matka. Zmarła w 2002 roku, matka obecnej królowej Elżbiety I. Dodajmy jeszcze, że matka królowej matki była z domu Cavendish, a więc pochodziła z tego samego rodu, co nieszczęsna Arabella. I tak po kilku wiekach ziścił się sen o tronie przebiegłej Bess. Na zakończenie dopowiem, że intrygi i skandale matrymonialne nie dotyczyły tylko sfer dworskich. One również rozgrywały się pośród mieszczaństwa. W Londynie dużo się działo. Ambitni rodzice chcieli wydawać swe córki za szlachciców, a zubożali szlachcice polowali na <clears throat> młode i piękne mieszczki z dużym posagiem. Biedne dziewczyny często nie chciały takich związków, często uciekały z domów. Bardzo dużo opisów takich ucieczek znamy. W wielu sztukach znajdujemy takie właśnie wątki fabularne. Rodzi się w ten sposób miejska komedia, gdzie opowiedziana była historia konkretnych ludzi w określonych miejscach, przestrzeniach. Także oglądając taką sztukę w Teatrze Globe, widzowie nie tylko mogli znać historię, ale mogli znać osobiście osoby występujące, jeśli sztuka była oparta na faktycznych zdarzeniach, co często miało miejsce. Na przykład taka sztuka pod dziwnym tytułem powstała, Ostatnio dokonana zbrodnia w Whitechapel, czyli Nie daj wdowie zasnąć. Dotyczy niesłychanej historii niejakiej Anny Elsden, która padła ofiarą intrygi oszusta matrymonialnego. Niestety sztuka jest zaginiona, ale znamy jej treść z zachowanych dokumentów rozprawy sądowej, która w tej sprawie się odbyła. Otóż 62-letnia Anne Elsden była majętną wdową, która wpadła w oko oszustowi matrymonialnemu Tobiaszowi Audley, 25-letniemu właścicielowi kramu z tytoniem, zamieszkałemu przy Wood Street w londyńskim City. Ta ulica do dzisiaj istnieje. Tobiasz zaczął się do wdowy zalecać i 24 lipca 1624 roku spotkali się w prywatnym pokoju W tawernie Greyhound przy Fleet Street. Fleet Street oczywiście też istnieje. Towarzyszyło im szemrane towarzystwo, prostytutka i dwóch podejrzanych kleryków. Tobiasz obiecał im spore wynagrodzenie, jeśli pomogą mu zdobyć bogatą wdowę. Spotkanie było obficie zakrapiane, tak obficie, że biedna Ann trwała w alkoholowym zamroczeniu przez kolejne 4 dni. Jak zeznał jeden ze świadków w sądzie, wlano w nią tyle mocnego trunku, że konia by to mogło zabić. W tym stanie upojenia udzielono prawie nieprzytomnej Annie i Tobiaszowi ślubu, co tłumaczy, do czego klerycy byli potrzebni. Kiedy doszła do siebie i powiedziano jej, że właśnie wyszła za mąż za Tobiasza, próbowała temu zaprzeczyć, ale ją przekrzyczano, obrzucono obelgami, po czym ponownie ją upito. Hulanka trwała w najlepsze, a w tym to czasie Tobiasz już jako prawowity mąż okradł dom Anny ze wszelkich kosztowności, wynosząc srebra, naczynia i tak dalej. Anna tymczasem nieco <clears throat> wytrzeźwiała, wzywała pomocy, mówiąc, że chce do domu, a kiedy z pomocą przybyli jej córka i zięć, Tobiasz umknął, pozostawiwszy pannę młodą na pastwę losu. Odbita przez rodzinę, zanim odzyskała świadomość, leżała bez czucia przez 7 dni. W każdym razie <clears throat> oszust został aresztowany i postawiony przed sądem, choć sprawa długo się toczyła i jej zakończenia nieszczęsna Anna nie doczekała, gdyż przed ostatecznym wyrokiem zmarła. O ile historie królowej Jane czy Arabelli nie mogły być w teatrze pokazane, ani nikt nie napisałby o tym dramatu z tej prostej przyczyny, że nie wolno było, cenzura zabraniała pisania sztuk o arystokratach żyjących, to taka ochrona nie dotyczyła mieszczan. Także Anna Elsden nie miała takiej ochrony. Teatr reagował szybko, wszelkie sensacyjne historie i wydarzenia przerzucano na scenę, tak jak to robi dzisiejsza prasa czy telewizja.
Robiono to, jak widzimy, dość bezwzględnie, podobnie jak i dzisiaj bezwzględne są dzisiejsze media. Także podałem Państwu przykłady intryg zarówno dworskich, jak i tych, które rozgrywały się w mieszczańskich domach. Kończąc tym samym cykl wykładów, więc skorzystam z okazji, żeby Państwu podziękować za uwagę i mam nadzieję, że w jakiejś przyszłości znowu się spotkamy. Dziękuję bardzo i do widzenia.